Dzień dobry. Witam wszystkich hodowców bardzo serdecznie na kolejnym odcinku. Poprzedni odcinek gościł u mnie taki młody kolega, hodowca, który lotował dopiero drugi rok i zdobywał tam mistrzów w oddziale. Dziś byłem przyjazdem i odwiedzam swojego kolegę, pana Janka Boduszka. Witam,
Witam serdecznie, panie Wiesiu.
Także znamy się już trzeci rok. Pan Janek się do mnie zwrócił, bo miał problemy z prowadzeniem i żeby jakoś ustawić tą hodowlę. Zaczynał roczniakami, którymi od razu zaczął pięknie latać.
Dwa razy Holandię robiły.
Dwa razy Holandię te gołąbki robiły, więc on leci na całym tym programie. W tym roku Janek miał pierwszego lotnika w maratonie.
Oddział Trzebnica.
Oddział Trzebnica, a jeszcze powiem, że to jest okręg Wrocław, oddział Trzebnica. Pan Janek ma też, kolega mu kręci filmiki na YouTubie, możemy obejrzeć przyloty tych gołębi, w jakiej formie one wracają, jak siadają z trudnych lotów jeden za drugim, jak spod sznurka. Z takiego lotu miał tutaj Janek 5 pierwszych w oddziale i to był lot zagraniczny Badendorf, gdzie no 5 pierwszych gołębi siadło z bardzo trudnego lotu.
Badendorf,
Więc bardzo dobrze dba o gołąbki, wie, jak przy nich chodzić, wykorzystuje program, który ma i nie robi jakichś tam kombinacji, tylko trzyma się programu, ma swój już system opracowany karmienia, więc na poprzednim filmie pokazywaliśmy młodego hodowcę. Tutaj już mamy starszego hodowcę, emeryta.
Emeryta.
I bardzo często jest tak, że starsi hodowcy mają straszne problemy, bo wcześniej bardzo dobrze latali, a nagle zderzyli się ze ścianą, że młodzi ludzie ich po prostu wyprzedzają, biorą program, wiedzą co i jak.
Zgadza się.
Ale tu Janek nie jest gapa i wiedział, co zrobić.
Oczywiście.
I po prostu na dzień dzisiejszy...
Wiedziałem, gdzie stuknąć.
Tak. I na dzień dzisiejszy po prostu wszyscy go obserwują, jak leci, co robi, bo skoro ma najlepszego lotnika w maratonie, to wie już, jak przygotować gołębie, wie, co zrobić.
I co podać.
Także i co podać. Jest mi bardzo miło, że mogłem go odwiedzić, bo często rozmawiamy przez telefon i bardzo przyjemnie się z nim rozmawia. Jeszcze chciałbym dodać, że Janek ma zespół i gra na akordeonie.
Kapelę ludową.
Ma kapelę ludową i gra na akordeonie. Jest bardzo zdolnym człowiekiem i zdolnym przy pracy przy gołąbkach.
Tak.
Także co jeszcze mogę więcej powiedzieć? No, korzystając z okazji, Chciałbym zwrócić uwagę na to hodowcom, że tak jak tutaj pan Janek, to tak naprawdę miał swoją tą hodowlę gołąbków i zbytnio później nie dokupował, tylko najpierw wypróbował wszystkie swoje gołębie i się okazuje, że gołębie, które posiadał, robią niesamowite wyniki. I często hodowcy zwalają winę na to, że nabyli od kogoś złe gołębie, bądź ktoś ich tam, nie wiem, no, złe ptaki im sprzedał i one ciągle giną, giną, giną. I możemy wydawać niesamowite pieniądze i nic z tego nie będzie, jeżeli nie będziemy wiedzieli, jak tymi gołębiami latać, nie będziemy mieli tej wiedzy. I to jest podstawą. I nikt się nie powinien bać, jeżeli ma ktoś problem, jeżeli to nie są młodzi ludzie, ale czasami już mówią tak, no ja już przeszedłem na emeryturę i teraz bym sobie polatał. No i właśnie o to chodzi, żeby teraz sobie polatać, żeby jak się idzie na te zegary, żeby wszyscy zastanawiali się, a jak teraz ten człowiek nabił? I wtedy jest przyjemność czekania na te gołąbki, przyjemność lotowania, wszyscy na daną osobę zwracają uwagę, mają szacunek do takiego hodowcy, który lata, że tak powiem, w szpicy. Także zachęcam wszystkich tych, którzy mają problemy, żeby ewentualnie mogą zadzwonić pod numer 696 396 705. Jeżeli potrzebują takiej pomocy, programów, odpowiednich produktów, ustawienia takiej hodowli, to nie ma z tym najmniejszego problemu. Zresztą Janek powie, jak tutaj suplementuje, co to ewentualnie, jak z tymi produktami postępuje, czy trzyma się tego zapisów, ale przede wszystkim to
Oczywiście ja jadę, rozpiskę mam przez pana napisaną i tego się trzymam jak elementarza.
<laughs> jak elementarz.
Nie ma, że jak zdrowaś Mario. To wszystko mam tego, że ja już mam 61 lat, należę do związku. Byłem kiedyś dobrym hodowcą i też nie powiem, bo gołębie mam też z braci Łepuch, ale mam gołębia u mnie linia, to jest świętej pamięci Wójtowicz, Stanisław z Belgii. Na tych gołębiach bazuję, które zimbredowałem i te gołębie, bo na krótkich lotach to ja się nie przyjmę, ale na długich lotach to bardzo dobrze lecę. Zresztą dowodem są te dyplomy i wyniki moje.
No to są, mówię, gratulacje, bo to jest miło słyszeć, jak nieraz rozmawiamy i mi pan Janek opowiada mi Janek, że tu siadały, u kolegów nie było, a tu wszyscy dzwonią, czy są. Także, tak?
Ale panie Wiesiu, takie dwa słowa jeszcze powiem dla wszystkich hodowców, którzy oglądają i będą oglądać. Są tacy hodowcy, że mówią, a ja brałam czy tego, czy brałem, czy brałam od tego i mi się... Panowie, koledzy, mnie się wszystko sprawdza, tylko trzeba pilnować tego, być punktualnym, wypuszczać gołębie na czas, dobrze karmić. Ja na przykład lotuję na karmie Versele-Laga, dostaję też. I wszystkie produkty mam Na drzwiach powiesione, karteczka do góry i dostają to trzeba. Nie za dużo, a według rozpiski pana Wiesława. I są wyniki.
Dokładnie tak.
A gołąbki mam ja młode, bo mi wydusiła kuna wszystkie gołębie. Bo gdyby nie ta kuna, co mi podusiła, to na drugi rok naprawdę to się nie powstydzę. Może to kolega będzie mnie nagrywał jeszcze, ale na pewno mam dobry materiał i wracam z powrotem do produktów. Panowie, są super produkty. I nie to, że mówią, że niektórzy, że wątrobę psują, tam inne rzeczy. Panowie, ja lecę 3 lata i pokażę gołąbki, bo mam przy sobie, zresztą pokażę lotnika. Pan Wiesław widział. Gołębie się świecą.
Tak, to są wyjątkowo gołębie, piękne upierzenie, ale ja też bardzo się cieszyłem, bo jak pierwszy rok zaczęliśmy latać na tym programie i pomagałem, to te telefony, jak mi mówił, że te roczne gołębie wyprzedzają w oddziale i że są tak widoczne, że wszyscy się zastanawiają, co to się stało w ogóle.
Ja leciałem rocznymi gołębiami, jak mi kuna udusiła, to leciałem rocznymi gołębiami i tu są.
No właśnie.
Ten, co jest najlepszym lotnikiem, to zrobił Holandię jako roczniak, 2 razy zrobił Holandię. To 240 widział.
No, pokażę nam, proszę pokazać.
Tak, już go
Mamy tego gołąbka.
Oczywiście. Proszę bardzo, pan go obejrzy.
Gołąbek jest przepiękny, białe piórka ma w skrzydle. Jest dobrze utrzymany, pięknie wypierzony. Już ostatnia lotka, jak widzicie, tutaj mu dorasta do końca. Także sypią się z niego wręcz te piórka.
Bo dostaję to, co potrzeba.
Jest po prostu przepiękny gołąb, średniaczek. No, myślę, że w następnym roku będzie poprawiał i później pójdzie na wystawę. No jest godny naprawdę uwagi.
Jego córka na Roztoczu, bo koledze dawałem do Warszawy, tam takiego mam kolegę z Warszawy, którego Artura Gonzalesa pozdrawiam, bo też ma od niego, dostał ode mnie na Roztocze, jego córka zrobiła 2 razy 500. Jego córka i w ostatnim locie też ma konkurs zrobiony, która on z powrotem ją odkupił dla siebie, bo nie chciał nigdzie.
Proszę bardzo.
To jest jego córka.
Nie chciał widzieć.
A jego córka też właśnie z tego, co było 5 pierwszych gołębi, to jego córka była pierwsza.
Także miło mi było tutaj kolegę odwiedzić.
Tak.
Przy wszystkim hodowcom jeszcze raz przypominam o tym, żeby przeprowadzić te kuracje. W tej chwili przeprowadzamy 3 kuracje, to jest na robaki, na kokcydia i na salmonellę. Później ewentualnie Można zrobić rzęsistka tuż przed kluciem i następnie już przed lotami, jeśli chodzi o grzyby, należy wykonać też później taką kurację. Jeżeli ktoś sobie nie radzi, tak jak powiedziałem, może się zwrócić, nie ma najmniejszych problemów. Ja będę na wystawie ogólnopolskiej, stoisko 14. Jeżeli ktoś chciałby porozmawiać, też zapraszam. Też tam będę miał gołąbki do sprzedaży na tej aukcji, na tej wystawie. Teraz też jeszcze po świętach będą gołąbki też na aukcji. Także należy pomyśleć o tym, żeby zacząć latać. To trzeba pomyśleć o wiedzy i skorzystać z pomocy, bo po co, jak to mówią, otwierać drzwi, które są już otwarte. Jeżeli jest ktoś, kto jest w stanie pomóc, a wszyscy wiemy, że w oddziałach to tak koledzy niechętnie podpowiadają i pomagają, ponieważ <laughs> najchętniej...
Ja miałem kolegę mistrza Polski, już nie żyje, Stanisław Węglarz. Ja z nim morze wódki wypiłem i nie powiedział mi, co on podaje.
No właśnie.
Bo to jest tajemnica. A teraz ja mam i ja mówię wszystkim hodowcom, od kogo mam produkty. I będziecie lecieć tak jak ja.
Dokładnie. Także jeszcze może pan, tu kolega Janek parę słów powie o tym, jak powiedzmy, jeśli chodzi o te gołąbki dorosłe, jak je karmić w sensie takim, bo produkty są produktami, ale żeby ich nie przekarmiać, jak one są karmione na te dalekie loty, czy karmimy je tak dosyta, czy to są jakieś niuanse takie, ale trzeba obserwować gołębie, tak?
No tak jak pan mnie nauczył, ja kiedyś też latałem, bardzo dobrze latałem, bo byłem i mistrzem w Trzebnicy i byłem, no oczywiście jestem 16 w klasie C w okręgu Wrocław. No też jest to, ale byłem też i byłem wysoko i byłem dwa razy wicemistrzem okręgu Wrocław, ale na długie loty już trzeba gołębie dobrze karmić.
Aha. Mhm.
Ja już od wtorku dobrze karmię, ale lotuję na Berserladze. Już zaczynam, jak już długi, jeżeli chodzi o długie loty, to daję czampiona. Zaczynam, no i to co pan mi powiedział, przed lotami dostają kukurydzkę, można powiedzieć, moczoną, orzeszki moczone dostają w piątek, dajmy na to, w dzień przed lotem dostają, na rano dają słabszą karmę, a po południu już przed lotem dają dosyta.
Dosyta, tak, tak.
A potem już w dniu wkładania, no to dostają, to znaczy w dniu wkładania, jak na długi lot, to dostają już to, co trzeba, bo one 2 dni stoją w kabinie. To dostają.
Kabinie, dokładnie.
No panie Wiesławie, to według pańskich zaleceń ja to stosuję i nie ma, dałem 22 gołębie, tylko panie doktor, powiem szczerze nawet tego, Zakrapiajcie oczka, jak pan mi powiedział.
No tak, no <laughs> tak. No, dokładnie.
Ja na ten jeden Holandię nie zakropiłem, kolega mi zakropił, tak, oczka zakropiłem.
Nosy, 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 nosy.
I oczywiście pamiętajcie o workach powietrznych, o tym.
Nosy.
To jest cudo.
Tak, tak.
Ja szczepię gołębie, potem co 4 tygodnie jeszcze raz szczepię i zakrapiam. I daję też, no jak to się mówi, flegaminę, w czwartek podaję, tak jest.
To co, tak, to co ja tam zalecałem.
I na długie loty karmię dobrze.
No tak, wiadomo.
Jeszcze mam tam swoje takie, dostają dodatki, co trzeba, ale głównie, panie Wiesiu, kieruję się to, co pan mi powiedział. Nie ma sprawy, dałem 22 gołębie na Holandię, 11 konkursów. I to proszę bardzo, proszę, ten co lotnikiem jest, był drugie miejsce zdobył, piąte miejsce w oddziale.
No to gratulacje.
A jest, chcę powiedzieć, że w Trzebnicy kolega Mariusz Makles jest 10. w Polsce, w generalce. Jest silny, no składam mu.
Aha. Z nim wygrać i mieć przed nim najlepszego lotnika w maratonie,
Ale będę starał się mu troszeczkę dokuczyć.
to jest sukces.
Tak, ale bardzo dobrze leci i tego.
I także gratulacje jeszcze raz, życzę dużo zdrówka, wszystkiego dobrego i żebyśmy mogli się telefonicznie widywać.
No, dziękuję. Dziękuję.
Także jeszcze raz wszystkiego dobrego.
Oczywiście tu będzie tu numery telefonów będą podane, bo i będzie mój numer telefonu, ktoś będzie chciał z młodych hodowców. Dużo młodych hodowców, ile ja nauczyłem na temat karmy, nie zdobywali konkursów. Dzisiaj dziękują, młode mają ode mnie, lecą. Bo tak, ale mówię, tylko produkty od pana Wiesława.
No, cieszę się bardzo.
Krótka piłka.
Dobrze. Dziękuję wszystkim hodowcom. Zapraszam na wystawę Stoisko 14. Jeżeli ktoś będzie potrzebował pomocy, to proszę dzwonić pod telefon 696 396 705. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia. Jeszcze chwileczkę, kochani koledzy. Chcielibyśmy tu z Jankiem zadedykować Wam jakiś utwór. Janek jest bardzo dobrym akordeonistą, więc to jest dedykacja dla wszystkich hodowców, panie Janku.
I z kolegą operatorem zagramy Kwiaty kochamy Ciebie.
Brawo! Dziękujemy jeszcze raz i do następnego odcinku. Dziękuję.
Do